Siemaneczko, mordeczki, szkoda, że tak zacząłem później nagrać w połowie, ale zamówiłem sobie odcinkę po raz drugi. Tam dziś leży rozjebana, wy mi pewnie nie wierzycie. Tak więc wam udowodnię. Kurwa, nie mów, że nie masz tego. Jest, na kretyna wyszedłeś jak zawsze. Idioto. Kurwa, nie mam jej tu. Czas. Dobra, wyszedłem na kretyna, nie? Ale miałem. Ta historia z nią długo jest. No i zamówiłem odcinkę, tutaj jest jakaś instrukcja, jakoś jej nie czytałem, bo nie interesuje mnie ona. No i tak o, przylutowałem tu. Dałem na minusik. Tu jeszcze muszę zobaczyć, zamontuję sobie bak pierw, muszę zobaczyć. No i będę musiał kręcić tym i klikać, no bo nie wiem, kiedy jest włączony, kiedy nie. To jest przycisk. Więc mam nadzieję, że to będzie działać w Romciu. Oby, bo jak nie, to będzie Lipton. No i zobaczymy, no więc co, zapraszam was na odcinek, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. A, i odpowietrzyłem to. I dalej jest lipa, tak o jest, widzicie? No. Więc no, zapraszam was na odcinek. Odpaliłem, niech sobie pochodzi. No i zobaczymy, bo nie będę go na silny połować, no gdzie. No i zobaczymy, czy w ogóle działa. Ja pierdzielę, oby, tak się stresuję. <laughs> No nie wiem, czy będzie działać. Fajnie by było mieć łututu. Mam nadzieję, że będzie luksus. No i co, rozgrzewa się i widzimy się zaraz. Ja to po prostu poustawiam, zobaczymy, czy w ogóle działa. No i wam po prostu powiem, dobra? Więc widzimy się zaraz. Szu! Ogólnie nie działa odcinka, nie? Tamta. To zrobiliśmy na żarówce elegancko. Toś niestety nie mam odcinki, ale mogę sobie ją zrobić samodzielnie, kurwa. Patrz, ja ci zadam telefon. I patera. Nie spadnie mi się podbije. Patrz. Tu jest zapłon, nie? Gasisz, nie? O kurwa, czekaj, bo znowu.
Widzieliście jakieś tam urywki. No i co, nie udało się. Roman jednak stał się idiotodporny. Ogólnie na żarówce czy na przycisku odcinka jako tako działała, sami widzieliście, albo nie. Wy tylko widzieliście z żarówką. Na przycisk od gaszenia to też wam teraz wrzuciłem. I widzicie, że coś da się zrobić, ale przez ten moduł to nie działa i nie wiem. Napiszcie w komentarzu, co to sądzicie, albo macie inne pomysły na odcinkę. Ogólnie ludziom, którzy pomogli mi, albo chcieli pomóc z odcinką, bardzo dziękuję, oni wiedzą, o kogo chodzi. Tak więc gorąco polecam i pozdrawiam. No to co, jeżeli się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale. No i co, zapraszam was na moje inne filmy na tym kanale. Siema!